Cześć, nazywam się Olga Kępczyńska i jestem trenerką personalną. Przedstawię Wam dzisiaj kolejne ćwiczenie. Tym razem będzie ono na pośladki i na uda. Wzmacniamy pośladki uda. Poprosiła o to ćwiczenie Kasia w komentarzach pod ostatnim filmem, więc zachęcam i Was, żebyście skomentowali i wpisali ćwiczenia, które, na które partie mięśniowe najbardziej nie macie pomysłu, więc w, postaram się nagrać dla Was kolejne filmy z tym, co Was najbardziej interesuje. Zaczynajmy. Na początku przedstawię Wam pozycję od boku, żebyście wiedzieli, jak wykonać to ćwiczenie. Ściągamy barki, łopatki w tył. Wykonujemy długi krok do tyłu, ale taki, który będzie nam jeszcze gwarantował równowagę. I stawiamy stopę na palcach. Ważna teraz kwestia. Schodzimy biodrami w dół i tylnym kolanem jakby do przyklęku, ale nie klękamy. Wychodzimy do góry siłą przedniej nogi, zabierając jednocześnie biodra szybko do przodu. Wdech, wydech, wdech, wydech. Ważną sprawą jest tutaj utrzymanie spięcia tułowia. Pilnujemy, żeby nasze ciało było przedłużeniem tylnej nogi. Unikamy w momencie schodzenia w dół odgięcia lub pochylania się. Staramy się cały czas utrzymać równowagę. Nie chcemy odginania, nie chcemy pochylania. Cały czas sztywno. Wdech i wydech. Od przodu zwróćcie uwagę na moje przednie kolano. Tu główną kwestię stanowi ustawienie stopy. Jeżeli postawię moją stopę naturalnie, czyli przodem na wprost do Was lub leciutko ustawione, tak naturalnie nasza stopa powinna być ustawiona, delikatnie otwarta, delikatnie. E, chcemy, żeby nasze przednie kolano ustawione było w tym samym kierunku co stopa. Wdech i wydech. Nie chcemy uciekać kolanem szerzej i nie chcemy koślawić kolan do środka. To jest bardzo częsty błąd. Więc powolutku, wszystko, całe ciało spięte, wdech i wydech. Jeżeli macie nogi słabe, zacznijmy od zakroków naprzemiennych, czyli prawa, lewa, prawa, lewa. Jeżeli nogi macie mocniejsze, róbcie dziesięć piętnaście powtórzeń na jedną nogę i dopiero przejdźcie do pracy nad drugą. Tak jak wspomniałam, ćwiczenie to bardzo fajnie angażuje i uda, i pośladki. Jeżeli chcecie naprawdę odczuć trening, możecie połączyć to ćwiczenie razem z krzesełkiem, które ostatnio Wam proponowałam. Naprawdę to będzie połączenie rewelacyjne. Poczujecie bardzo rozgrzane uda, gwarantuję Wam to. Trzy serie na przemian, zakroki, krzesełko, piętnaście dwadzieścia powtórzeń, zakroków, krzesełko od trzydziestu sekund do minuty. Trzy serie takie. Jeżeli będziecie chcieli więcej, bardzo proszę. Serdecznie Was pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym filmie.